Siemaneczko, jestem Michał.pl, a to jest pierwszy odcinek z gry War Thunder, oficjalnej sieciówki, którą można pobrać na stronce, która będzie oczywiście w opisie. Serdecznie zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku polecimy sobie USA. Zwykłe bitwy zręcznościowe powietrzne, tak. Jak wyjdzie z czasem, to oczywiście postaram się zrobić dwie bitwy albo nawet więcej, zależy jak to wyjdzie nam. I oczywiście czy dołączę. O, idealnie. No dobrze, niech to sobie to wczytuje. Z góry powiem, akurat jak się będzie gra wczytywała, że filmiki nie będą wrzucane równomiernie. No to zależy od szkoły, akurat są święta. Znaczy po świętach, ale jest przerwa. No zapewne filmiki będą, jeśli będą się równomiernie wrzucały, to będę starał się to robić w weekendy, zazwyczaj w sobotę lub w niedzielę. I ewentualnie wtedy. W tygodniu nie będzie, no bo to nauka. Polecimy sobie tym najpierw. Więc mam nadzieję, że filmiki się spodoba i będziecie chcieli kontynuować tą serię. Oczywiście będziecie mogli ze mną zagrać, jakby coś podam w opisie, jaki mam nick, a w sumie co tu dużo gadać. Sami zobaczcie. Proszę bardzo. O, jestem w połowie, nie tak źle. No to spoko. To najpierw zajmiemy się samolotami. Najpierw tego weźmiemy. Źle. Muszę zmniejszyć. Źle, wyprzedź, wyprzedź, musisz wyprzedzić. Fuck, źle to zagraliśmy. Muszę go jakoś zejść od tyłu, bo wiem, że będzie atakował nasze jednostki naziemne. Dobra. Mam nadzieję, że... Fuck! Seriosy. No nie. No nie. Nie tak to miało wyglądać. O, wczytuj, wczytuj.
No, powiem w sumie, że jak na taką sieciówkę to bardzo realistyczna gra. Tego spróbujemy ściągnąć. Mam nadzieję, że nas nie wykiwa jak ostatnio. O, a w sumie mniejsza. Najlepiej chyba jednak się strzela do jednostek naziemnych, chociaż czasem można nie wyrobić i rozwalić się... No nie. Nie, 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 nie rozwalaj nas. No jakieś tam PD dostaje. No nie powiem, że nie. O. Proszę! Jak to? No. A, chyba byłem... On... No nie no, właśnie o tym mówiłem. Dobra, no to nie przedłużamy. Wróci do hangaru, tak. To może teraz zrobimy rundkę Japończykami. To będzie dobry pomysł. Zobaczę, czy mam może jakieś bombowce w zanadrzut. To byłaby ciekawsza bitwa. Tak, wiem. Nie za dobrze jest. Mhm. Tak, wiem, wiem. Japończycy. Ja nie chcę tych, ja chcę... O, tych! Proszę bardzo. Dobra. To do boju. Coś brzydko przycięło nam. No niestety takie nagrywanie mocno obciąża procesor. Mam nadzieję, że to się w najbliższym czasie zmieni. Coś poszperam w ustawieniach Frapsa. Tak, nagrywam Frapsem, nie jakimś oryginalnym ProVegas czy czymś takim. Zwykłym, nadzwyczajnym Frapsem. Ja próbowałem kiedyś nagrywać z Actiona, ale nie wychodziło to zbyt. Zazwyczaj się zacinał albo coś w tym stylu. I na górze był napisany wielki napis Action, co przeszkadzało w grze. O, fajna mapka. Później weźmiemy sobie tego. Następnie ten, a na końcu ten. Co najlepsze zostawiam na koniec. Znaczy, co ja gadam.
Oczywiście nagrania nie będą jakoś strasznie długie. Postaram się, żeby tak trwały do 10-15 minut może. Co jest? O, trochę pilotowi trochę zawróciliśmy w głowie. No, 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 dajesz radę. Teraz! Pełny ogień, no. Odwróć się. Ognia. Cała naprzód. Szybszy jest Menda. Teraz spróbujemy go sprzątnąć. O, teraz. Jednak łatwiej celuje się do czołgów. Dasz radę. No fuck. No, w sumie mam dopiero trzeci level w tej grze, to... Czy on jest nieśmiertelny, czy coś? No nie. Ciebie rozwalę. Zażarty ten samolot. Fuck. Ognia masz. Na pewno Fuck. Bo tylko mnie nie zabili. Jest szybszy i pewnie ma lepszy level. Jak on ma? K1 Call. No, czy ja powiem, czy taki... Zależy mi głównie... No, co w nas? Fuck. Nie, nie, wyżej, wyżej, wznieś się. No, może go sobie odpuścimy. O. Czołgi.
Ktoś nas zestrzelił. A, przynajmniej nie tamten, bo bym się wkurzył. Dobra, lecimy naszą potęgą. Najlepszym moim zdaniem samolotem, który posiadam. Czemu zawsze w tym menu przycina? No co ja włączyłem? O. No ładuj się. Wystarczy poprosić. No. O. Nie, tak się chyba gorzej. Ta. Dużo gorzej. Nie. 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 O, ten. Postaram się może jednak te jednostki naziemne zlikwidować, albo jak już coś tak nam... Pięknie. Ten ma silniejszą moc i lepszy karabinek od poprzednika, więc będzie łatwiej może rozwalić go. No ale w tej grze to się liczy i wyłącznie skill, moim zdaniem. A jak waszym, to piszcie w komentarzach. Już się dymi. Tylko żebym swojego nie rozwalił. Jest, trafienie, 120. Asysta, 150, pięknie. No nie, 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 nie. Gdzie on? Tam jest, dobra. I teraz taki myk ci tu zrobię, pięknie. Ten też jest winny. O, przegraliśmy. Może bym tak trafiał, no chociaż się dymi. O nie, silnik przeciążyłem, tylko nie to. No i koniec. Ech. Niech to. O, zostałem sam. O nie. No zobaczymy, czy został się może jakiś medal. Ile my w ogóle tych punktów zebraliśmy?
Bo coś nam nie szło. No, trafienie jednego, zabicie jednego. A, 425 punktów, słabiutko. Wolne PB. No, więc na tym bym chyba dzisiejszy odcinek zakończył. Wiem, nie był zbyt długi, ale właśnie będę się starał, żeby... O. Właśnie będę się starał, żeby te filmiki nie były długie. Ten akurat będzie krótszy od pozostałych. Zazwyczaj będę się starał robić dłuższe odcinki. Też nie takie po pół godziny, bo to komu chce się oglądać tyle czasu. No. Najwyżej, jeśli były jakieś lagi, a wystąpiły ścinki moim zdaniem, więc postaram się to naprawić w najbliższym odcinku. Więc trzymajcie się. Cześć.